Szanowni Państwo, na rynku postępuje stabilizacja. Obserwujemy lekko spadającą dynamikę inflacji, a także poprawę koniunktury i nastrojów przedsiębiorców oraz konsumentów. Rynek zdrowia zdominował jednak temat wprowadzanych właśnie ustaw. Mamy do czynienia z całym pakietem regulacji, które obejmują praktycznie cały rynek. Ustawa o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych przyniosła darmowe leki dla seniorów powyżej 65 roku życia, dzieci do 18 roku życia i kobiet w ciąży. Zwiększa to grupę pacjentów uprawnionych do korzystania z darmowych leków o około 11,5 miliona osób. Najważniejsze zmiany, jakie wprowadza duża nowelizacja ustawy refundacyjnej, to podniesienie marży hurtowej o 1 punkt procentowy i detalicznej o około 1,5 punktu procentowego. Zmienia się cykl publikacji obwieszczeń z listą leków refundowanych z 2 do 3 miesięcy oraz pojawia się możliwość zwrotów preparatów, które refundację tracą, do hurtowni i producentów. Wprowadzono także płatne dyżury aptek w dni wolne i święta oraz zmiany umożliwiające realizację szczepień w aptekach. Zmieniono sposób wyceny leków recepturowych przygotowywanych w aptekach. Pojawił się także zapis obligujący producentów leków deficytowych do ich dostarczenia do minimum 10 wskazanych przez ministra zdrowia hurtowni w równych ilościach. Ustawa daje także ministrowi możliwość obejmowania refundacją leków bez recepty. W ustawie o zmianie ustawy o gwarantowanych przez Skarb Państwa ubezpieczeniach eksportowych pojawił się zapis uszczelniający obowiązującą od 6 lat regulację potocznie nazywaną apteka dla aptekarza. Przepisy ADA 2.0 mają uniemożliwić sieciom aptek przejmowanie spółek prowadzących apteki i zwiększanie tym samym swoich udziałów w rynku. Projekt zyskał poparcie zarówno w Senacie, jak i Sejmie. Regulacja nie cofa żadnych wydanych już zezwoleń, nie zabrania działań franczyzowych, ani nie ma wpływu na dziedziczenie aptek. Aptekę będzie mógł przejąć tylko farmaceuta prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą, spółka jawna albo partnerska z udziałem farmaceutów posiadających prawo wykonywania zawodu, a także uczelnia prowadząca kształcenie na kierunku farmacji. Ponadto podmiot przejmujący bądź powiązane z nim inne podmioty będą mogły być wspólnikiem albo partnerem w podmiocie prowadzącym maksymalnie 4 apteki ogólnodostępne. Wpływ uchwalonych ustaw na rynek jest bardzo duży, a wprowadzone zmiany obejmują wszystkich jego uczestników.
Generalizując, mogę jednak powiedzieć, że zmiany te są dla naszej grupy korzystne. Bezpośrednio zyskujemy dodatkowy 1 punkt procentowy marży hurtowej oraz wpływy wynikające z minimalnej marży na leki refundowane w wysokości nie mniejszej niż 50 groszy za opakowanie. Liczne korzyści wpływające na ich biznes uzyskują także nasi klienci aptekarze, a więc pośrednio będzie to miało i na nas wpływ. Korzystne dla naszych klientów strategicznych aptek niezależnych jest także uszczelnienie ustawy Apteka dla aptekarza, co ma wpływ na stabilizację rynku i pośrednio oddziałuje na naszą grupę. Problematyczny dla nas jest zapis 10 na 10, który wbrew założeniom nie spowoduje poprawy zaopatrzenia pacjentów w leki deficytowe, za to może spowodować poważne zawirowania na rynku. Bardzo trudno w tej chwili cokolwiek tu przewidzieć, ponieważ nie znamy trybu, w jakim przepisy będą stosowane. Bez wątpienia jednak nowe regulacje wpływają korzystnie na rynek i umożliwiają jego dalszy rozwój. Wiele zależy jednak od dalszych prac, rozporządzeń i praktyki rynkowej. Hurtowy rynek farmaceutyczny w drugim kwartale 2023 roku nadal rósł w szybkim tempie, przekraczającym 10% rok do roku. Jednak wzrost wartości rynku już w ponad 50% jest wynikiem wzrostu cen preparatów, a nie rosnącej liczby sprzedanych opakowań. Neuca nadal stabilnie rośnie. W drugim kwartale 2023 roku nasze udziały rynkowe przekroczyły 31%, czyli wzrosły w stosunku do pierwszego kwartału o 0,6 punktu procentowego. W obszarze aptek niezależnych udziały osiągnęły 38%. Grupa umocniła wieloletnią pozycję lidera w rankingu satysfakcji klienta opracowywanym przez Monitor Apteczny i niezmiennie prowadzi we wszystkich kategoriach, utrzymując przewagę nad największymi, średnimi i małymi hurtowniami. W drugim kwartale Neuca osiągnęła najwyższą wartość w historii badania aż w czterech kategoriach. Wskaźnik Net Promoter Score również wzrósł o 2 punkty, osiągając aż 69 punktów. Wynik ten odzwierciedla poziom zaufania do grupy, co wpływa na nieprzerwanie utrzymujące się zainteresowanie udziałem aptek niezależnych w programach partnerskich Neuca. Więcej o programach partnerskich i naszym kompleksowym wsparciu dla aptek niezależnych opowie Tomek Pilecki. Dziękuję i zapraszam Tomka.
Szanowni Państwo, systematycznie rośnie satysfakcja aptek niezależnych z uczestnictwa we wszystkich programach partnerskich grupy, osiągając w drugim kwartale 2023 roku najwyższą wartość w historii badania. Przyczyną tego sukcesu jest różnorodność i jakość oferowanego przez nas wsparcia.
Zwiększa się zainteresowanie farmaceutów uczestnictwem w szkoleniach realizowanych przez Aptekarską Szkołę Zarządzania. Liczba wszystkich uczestników zapisanych na platformie przekroczyła 21 tysięcy uczestników i wzrosła rok do roku o 1800 nowych kont. Z tej formy naszego wsparcia korzysta już 80% wszystkich magistrów farmacji czynnie wykonywujących zawód farmaceuty, osiągając poziom zadowolenia Net Promoter Score na poziomie 93 punktów. Konsekwentnie realizujemy strategię budowania portfela produktów podnoszących atrakcyjność aptek niezależnych dla pacjentów. W drugim kwartale 2023 roku wprowadziliśmy 15 kolejnych produktów marki Świat Zdrowia. Marka osiągnęła największą wielkość sprzedaży pod względem liczby opakowań wśród wszystkich marek suplementów diety na rynku. Jednocześnie odnotowując najwyższą dynamikę wartości sprzedaży rok do roku w tej kategorii na poziomie 65%. Świat Zdrowia to najszybciej rozwijająca się marka suplementów diety na rynku. W drugim kwartale tego roku marka ta została wybrana przez 1 100 000 pacjentów odwiedzających apteki w programie Świat Zdrowia, generując ponad 20 milionów złotych sprzedaży detalicznej. Kontynuujemy także zmianę wizualizacji aptek w programie Świat Zdrowia, poprawiając wizerunek i widoczność aptek dla pacjentów. Suma atrakcyjności naszych działań prowadzi do wzrostu liczby uczestników wszystkich programów partnerskich IPRA, Partner, Świat Zdrowia. Na koniec pierwszego półrocza bieżącego roku przekroczyła ona 4100 uczestników, rosnąc rok do roku o blisko 400 aptek. Dziękuję i oddaję głos Julicie Czyżewskiej, która omówi wydarzenia w obszarze pacjenckim.
Obszar biznesów pacjenckich składa się z działalności operatora medycznego Świat Zdrowia oraz Zakładu Ubezpieczeń Towarzystwa Ubezpieczeń Zdrowia. W pierwszym półroczu obszar wypracował przychody ze sprzedaży na poziomie 230 milionów złotych. W porównaniu do roku ubiegłego jest to wzrost o prawie 90 milionów złotych, to jest 63%. Celem operatora medycznego Świat Zdrowia jest stworzenie kompleksowego modelu opieki nad pacjentem na każdym etapie dbania o zdrowie, to jest profilaktyki, diagnostyki i leczenia. Dlatego w pierwszym półroczu trwały prace skoncentrowane na zadaniach realizujących ten cel. Skupiliśmy się na budowie produktów i usług z zakresu profilaktyki i medycyny pracy, testowaliśmy nowe rozwiązania obsługowe na infolinii medycznej, kontynuowaliśmy budowę narzędzi IT, takich jak portal pacjenta, nowa strona Świat Zdrowia, system TPA czy platforma do rezerwacji leków Apteline. Innym ważnym elementem było zaprojektowanie jednolitej identyfikacji wizualnej i spójnej komunikacji oraz rozpoczęcie stopniowego wdrożenia marki Świat Zdrowia w ramach działalności operatora medycznego.
Operator medyczny Świat Zdrowia koordynuje opiekę nad pacjentem, wykorzystując własną infolinię medyczną, sieć własnych placówek medycznych, w tym przychodnię cyfrową oraz sieć placówek współpracujących. Świat Zdrowia zapewnia opiekę medyczną dla pacjentów własnych, a także pacjentów naszych partnerów, zakładów ubezpieczeń i podmiotów medycznych, świadcząc usługi TPA, zdalne konsultacje, wizyty stacjonarne i badania diagnostyczne oraz świadczenia z medycyny pracy. Od stycznia do czerwca 2023 roku infolinia medyczna działająca w ramach operatora medycznego Świat Zdrowia pomogła w realizacji usług zdrowotnych ponad 770 tysiącom pacjentów, uzyskując ocenę NPS na poziomie ponad 70. W pierwszym półroczu 2023 roku liczba udzielonych zdalnych porad medycznych w ramach cyfrowej przychodni wyniosła 67 tysięcy. Tu NPS również wyniósł ponad 70. Nasza sieć własnych placówek medycznych to już 84 centra w porównaniu do 75 w 2022 roku. Mamy ponad 245 tysięcy aktywnych deklaracji podstawowej opieki zdrowotnej w porównaniu do 202 tysięcy w 2022 roku. Tak jak wspomniałam, w 2023 roku rozpoczęliśmy proces wdrażania jednolitej identyfikacji wizualnej, w tym rebranding własnych placówek medycznych. Jednocześnie trwały prace mające na celu uruchomienie nowych centrów medycznych w Toruniu oraz w Warszawie. Pierwsze półrocze 2023 roku to 124 miliony przychodów w obszarze sieci placówek własnych. Rok do roku to wzrost o ponad 33 miliony złotych. Jednocześnie stale rozbudowujemy sieć partnerskich placówek medycznych, aby zapewnić leczenie naszym pacjentom na terenie całego kraju. Na koniec czerwca 2023 roku sieć liczyła 3350 placówek, realizując pełen zakres świadczeń zdrowotnych w ramach leczenia ambulatoryjnego. Elementem dopełniającym opiekę nad pacjentem jest realizacja recept. Dlatego stale rozwijamy Apteline, naszą platformę do rezerwacji leków online. W pierwszej połowie 2023 roku zrealizowaliśmy ponad 560 tysięcy zamówień, czyli o 103 tysiące więcej rok do roku, jednocześnie generując przychody na poziomie przekraczającym 47 milionów versus niecałe 40 milionów złotych. To wzrost o 7,4 miliona złotych, czyli 18,5% rok do roku. Ważnym podmiotem w naszym obszarze pacjenta jest ubezpieczyciel TU Zdrowie. Pierwsze półrocze 2023 roku to już niemal 212 tysięcy ubezpieczonych, porównując do analogicznego okresu w ubiegłym roku, to wzrost o ponad 13%.
Przekłada się to na prawie 61 milionów przychodów z działalności ubezpieczeniowej, co daje prawie 24% wzrost w stosunku do roku ubiegłego. Dziękuję za uwagę. Zapraszam Kasię Iwaszkiewicz-Balsam, która kieruje spółką Synoptis Pharma i przybliży nam wydarzenia i wyniki w obszarze produkcji farmaceutyków.
W pierwszej połowie 2023 roku na rynku non-RX, stanowiącym większość portfela Synoptis Pharma, osiągnęła niemal 18% dynamikę przychodów, czyli drugą najwyższą spośród top 20 koncernów. Dynamikę wzrostu zapewniły nam wszystkie statusy rejestracyjne, takie jak leki OTC, wyroby medyczne czy kosmetyki, ale szczególną pozycję zajmują suplementy diety. Liderem wzrostu wśród największych brandów na rynku suplementów pozostaje ekskluzywna linia produktów dedykowana aptekom, marka Świat Zdrowia, z niemal 60% dynamiką wzrostu liczby sprzedanych opakowań. Ten wielokrotnie szybszy niż rynek wzrost daje marce pozycję lidera w pierwszym półroczu 2023 roku. Synoptis Pharma konsekwentnie realizuje strategię wprowadzania na rynek nowych produktów odpowiadających na potrzeby pacjentów. Wśród analizowanych koncernów o największej liczbie nowości Synoptis Pharma pozostaje niekwestionowanym liderem. Nie tylko ilość, ale i jakość nowych wprowadzeń, definiowana poprzez takie kryteria jak wartość uzyskanej sprzedaży czy udział w rynku, plasuje spółkę w czołówce koncernów farmaceutycznych. Oprócz wspomnianej już marki Świat Zdrowia, niezwykle ważnym segmentem nowych wprowadzeń są produkty lecznicze, zarówno w statusie OTC, jak i te na receptę, co stanowi odzwierciedlenie długofalowej strategii medykalizacji. W pierwszej połowie 2023 roku spółka otrzymała 6 nowych pozwoleń na dopuszczenie produktów leczniczych do obrotu na terenie Polski, zaś kolejnych 20 procesów rejestracyjnych jest w toku. Wśród nich 13 procedur narodowych i 7 procedur europejskich. NEUCA inwestuje w obszarze produkcji farmaceutyków i suplementów. W lipcu bieżącego roku grupa sfinalizowała nabycie przedsiębiorstwa produkcyjno-handlowego EWA S.A. z siedzibą w Krotoszynie, co istotnie poszerzyło ofertę produktów w prezentowanym segmencie. Spółka ta posiada niezbędne zaplecze produkcyjne i magazynowe oraz certyfikat GMP stanowiący potwierdzenie jakości w produkcji form lekowych zawartych w pozwoleniu na wytwarzanie. W segmencie produkcji farmaceutyków w drugim kwartale bieżącego roku przychody ze sprzedaży produktów Synoptis Pharma zrealizowane przez segment hurtowej dystrybucji leków ukształtowały się na poziomie 85,4 miliona złotych w porównaniu z blisko 65 milionami rok wcześniej.
Segment produkcji farmaceutyków w drugim kwartale 2023 roku wypracował 17 milionów zysku operacyjnego. Dziękuję i oddaję głos Grzegorzowi, który omówi wydarzenia z segmentu badań klinicznych i podsumuje wyniki finansowe grupy.
W badaniach klinicznych w drugim kwartale oraz pierwszym półroczu skupialiśmy się na integracji i budowie spójności pomiędzy poszczególnymi obszarami. W perspektywie długoterminowej kluczowe dla utrzymania i rozwoju naszych przewag jest zbudowanie jednej spójnej organizacji i na tym skupione są nasze prace. Jesteśmy w trakcie zatwierdzenia strategii brandingowej i komunikacyjnej. Wynikami podzielimy się w trzecim kwartale. W pierwszym półroczu odnotowaliśmy niewielki spadek wartości pozyskanych kontraktów netto w obszarze SMO. Jest to wynikiem przejściowego spowolnienia, jakie obserwowaliśmy pod koniec roku 2022 i na początku roku 2023 w sektorze inwestycji w spółki biotechnologiczne. Jednak obserwując niespotykane do tej pory dynamiczne wzrosty nowych projektów klinicznych w drugim półroczu, możemy powiedzieć, że rynek już nadrabia zaległości z poprzednich okresów. Drugi kwartał i pierwsze półrocze dla obszaru CRO to dynamiczny wzrost zarówno na poziomie pozyskania nowych projektów o ponad 228% w pierwszym półroczu, jak i wygenerowanego z nich przychodu. Przychody ze sprzedaży Neuca w drugim kwartale bieżącego roku ukształtowały się na poziomie niemal 3 miliardów złotych i wzrosły wobec kwartału sprzed roku o prawie 9%. Grupa Neuca w pierwszym półroczu bieżącego roku wypracowała 183,5 miliona złotych EBITDA i 85,3 miliona złotych w drugim kwartale. Zysk netto bez zdarzeń jednorazowych wyniósł po pierwszych 6 miesiącach ponad 81 milionów złotych. Obszar biznesów pacjenckich i badań klinicznych wypracował w pierwszym półroczu przychody ze sprzedaży w wysokości 428,6 miliona złotych. W samym drugim kwartale sprzedaż obszaru przekroczyła 210 milionów złotych, co daje wzrost o 83%. Akcjonariusze Neuca w drugim kwartale uchwalili dywidendę w wysokości 13 zł na akcję. To jest ponad 57 milionów złotych. Została ona wypłacona w lipcu bieżącego roku. Mimo tylko nieznacznie malejącego tempa wzrostu kosztów operacyjnych, wyniki uzyskane w drugim kwartale bieżącego roku są satysfakcjonujące. Utrzymujemy kierunek wyznaczony przez naszą strategię. Większość wprowadzanych przez ustawodawcę zmian rynkowych będzie tej strategii sprzyjać. Neuca poradzi sobie z pozostałymi wyzwaniami dzięki silnym fundamentom, umiejętności dywersyfikacji i wielokierunkowemu rozwojowi. Pozostajemy najsprawniejszą firmą na rynku hurtowym, co niezmiennie potwierdza stale rosnąca satysfakcja naszych klientów.